Dawno, dawno temu, w małej, spokojnej wiosce, położonej na skraju lasu, mieszkał szop pracz o imieniu Teodor. Teodor był znany ze swoich nocnych wypadów, podczas których podkradał dzieciom słodycze. Uwielbiał cukierki, ciastka, czekoladki, wszystko, co było słodkie i pyszne. Każdej nocy, gdy dzieci spały, Teodor skradał się po wiosce, zbierał smakołyki i wracał do swojej norki, gdzie delektował się łupem. Jednak pewnego dnia w całej wiosce zabrakło słodyczy. Dzieci były smutne, a rodzice zaniepokojeni. Teodor, widząc pustki w swoim składziku, postanowił pożyczyć kilka monet na słodycze od swojej przyjaciółki, Sarenki Leny. Zawsze była ona miła i pomocna, więc Teodor był pewien, że mu pomoże.
Leno, czy mogłabyś pożyczyć mi kilka monet?
Zapytał Teodor z nadzieją w głosie. Lena spojrzała na niego i pokręciła głową.
Teodorze, nie mogę ci pożyczyć pieniędzy na słodycze. Widzisz, słodycze nie są zdrowe ani dla ciebie, ani dla dzieci, którym je podkradasz. Może spróbujmy czegoś innego. Co powiesz na to, żebyś zaczął jeść zdrowiej?
Teodor był zaskoczony, ale i zaintrygowany. Ale jak mam to zrobić? Zapytał niepewnie. Lena uśmiechnęła się i zaproponowała.
Mogę ci pomóc założyć ogródek warzywny. Razem będziemy uprawiać pyszne warzywa, które możesz jeść i którymi możesz podzielić się z innymi. To będzie zdrowe i smaczne.
Teodor, choć początkowo sceptyczny, zgodził się. Lena pomogła mu przygotować mały kawałek ziemi niedaleko jego norki. Wspólnie sadzili marchewki, pomidory, sałatę, ogórki i wiele innych warzyw. Każdego dnia Teodor dbał o swój ogródek, podlewał rośliny i czekał, aż zaczną rosnąć. Jednak droga do zdrowego jedzenia nie była łatwa. Teodor często tęsknił za słodyczami i zdarzało się, że myślał o powrocie do starych nawyków. Sarenka Lena, widząc jego zmagania, postanowiła go wesprzeć. Pewnego dnia zaprosiła Teodora do swojej chatki i przygotowała pyszną kolację z warzyw z ich ogródka.
Teodorze, spróbuj tych warzyw. Są nie tylko zdrowe, ale i bardzo smaczne.
Powiedziała, podając mu talerz pełen kolorowych sałatek i pieczonych warzyw.
Teodor spróbował i był zachwycony. Smaki były nowe i świeże, a jedzenie dawało mu dużo energii.
Masz rację, Leno, to jest naprawdę pyszne.
Z dnia na dzień Teodor coraz bardziej angażował się w uprawę swojego ogródka. Sadził coraz więcej warzyw i ziół, uczył się, jak dbać o rośliny i cieszył się z każdego nowego plonu. Jego norka wkrótce zamieniła się w mały raj warzywny, pełen różnorodnych roślin. Jednak najważniejsza zmiana zaszła w samym Teodorze. Stał się bardziej energiczny, szczęśliwszy i zdrowszy. Jego futro lśniło, a oczy błyszczały. Wkrótce cała wioska zauważyła jego przemianę. Dzieci, które kiedyś martwiły się o swoje znikające słodycze, teraz cieszyły się z nowych, zdrowych przysmaków, którymi Teodor się z nimi dzielił. Pewnego dnia do wioski przybył lis o imieniu Rufus. Był on znanym kucharzem, który podróżował po okolicy, ucząc innych, jak zdrowo gotować. Słysząc o przemianie Teodora, postanowił odwiedzić jego ogródek.
Słyszałem, że stałeś się mistrzem w uprawie warzyw, Teodorze.
Powiedział Rufus z uśmiechem.
To wszystko dzięki Lenie.
Odpowiedział skromnie Teodor.
Ona pokazała mi, jak ważne jest zdrowe jedzenie.
Rufus był zachwycony ogrodem Teodora i zaproponował, żeby razem zorganizowali wielki festyn warzywny dla całej wioski. Teodor zgodził się z entuzjazmem. Wkrótce cała wioska zbierała się na festynie. Były tam różnorodne dania z warzyw, sałatki, zupy, pieczone warzywa i pyszne soki. Rufus i Teodor gotowali wspólnie, a Lena pomagała w dekorowaniu stołów i podawaniu jedzenia. Festyn okazał się ogromnym sukcesem. Mieszkańcy wioski byli zachwyceni nowymi smakami i zdrowymi potrawami. Dzieci bawiły się, biegając między stołami, a dorośli cieszyli się wspólnym posiłkiem. Teodor stał się bohaterem wioski, a jego ogródek warzywny był źródłem zdrowia i radości dla wszystkich. I tak Szop Pracz Teodor z pomocą sarenki Leny i liska Rufusa odkrył magię zdrowego jedzenia i nauczył się, że prawdziwa radość pochodzi z dbania o siebie i innych. Cała wioska żyła długo i zdrowo, ciesząc się smakiem pysznych, świeżych warzyw.